How many brothers fell victim to the street? Rest in peace, young nigga. There's a heaven for you.
Witam, ja jestem NacNaut i dzisiaj pokażę wam mój dom w Minecraft. Odcinek drugi, Dom Górnika. Jest to odcinek specjalny, ponieważ jest ze mną Lida3adil.
Na pewno domyślacie się, że dom jest mały i prymitywny, ale pozory mylą.
Razem będziemy przedstawiać nasz dom, który użyjemy w multiplayer.
Najpierw przedstawimy wam nasz pokój. Ok, na prawo zobaczymy ścianę lawy, którą wykonał NacNaut. Na lewo zobaczymy szafę grającą i łóżka. Na wprost zobaczymy biblioteczkę naszą i NacNauta. Moją i NacNauta.
Teraz opowiem wam o hodowli kaktusów, która jest zrobiona z sandstone'u i sandu. Chwila ciszy. Na prawo zobaczymy tunel, który prowadzi do hodowli trzciny. Teraz widzicie, że dom nie jest mały.
Ok, teraz pokażę wam najciekawsze miejsce naszej budowli, czyli komnata tajemnic. Yeah. Yeah, fajnie, nie? Ok, to już jest koniec odcinka specjalnego, a ja żegnam się z wami, Lida3adil.
Oraz NacNaut. Pozdrawiam!